24 lutego trudno było sprzedać kilogram masła po 27 zł. Kupcy wołali 26, a nawet niektórzy jeszcze mniej. No cóż, na rynku pojawiło się dziwne masło o dwutygodniowym terminie ważności, które troszeczkę zaszkodziło rynkowi. Część tego masła była formowana już w Polsce w kostki i pochodziła z zagranicy. Ale czy to było przyczyną spadku cen masła do tego poziomu 26-27 zł? Chyba nie. Wobec masła dzieją się cały czas zagrywki typu spekulacyjnego, bo już 3 dni później masło kosztowało od złoty 50 do 2 zł więcej za kilogram. Czyli nawet jednego dnia to się tak stało, że ponad złotówkę można było zarobić albo stracić na maślanych transakcjach za kilogram. Masło powinno być drogie, kosztować 31-32 zł za kilogram, żeby przy obecnym kursie złotówki, no niestety, wielkie sieci handlowe w coś grają, publikują informacje, że na święta masło będzie na półkach po 12 zł, że teraz trzeba szybko kupować, bo będą po 12 zł. Nawet minister mówi, że na święta wielkanocne będzie po 12 zł, ale będzie walczył z tą spekulacją, jak to można powiedzieć. No rynek masła jest niepewny. I prawdę mówiąc, wszystko zależy po prostu od gierek, od przypadku. Bardziej mnie boli umacniająca się złotówka. Otóż przypominam stare czasy, kiedy złotówka była droga, no to eksport siadał i wszyscy eksporterzy przerzucali się na produkcję rynkową, powiększali swoją produkcję rynkową skierowaną na kraj. I co było wtedy? Wtedy zaczynała się wojna polsko-polska, zyskiwały na tym tylko sieci handlowe. Czy ten scenariusz się powtórzy? Być może, ale to oznacza załamanie kompletnie cen skupu mleka. Warto tutaj dodać, że nie doszło ani w Mlekpolu, ani w Mlekowicie, nie doszło do obniżek cen skupu, bo tłuszcz trochę poszedł w górę. Ale te spółdzielnie mleczarskie, jak i Koło i jeszcze kilka innych, czy też firma Polmlek, są nastawione w dużej mierze na działania eksportowe. I droga złotówka bardzo bije nie tylko te firmy, ale też te firmy, które nie eksportują Bo będą musiały się mierzyć przy braku eksportu tych gigantów, będą się musiały mierzyć z ich konkurencją na rynku wewnętrznym. Nie chcę tutaj jakichś snuć prognoz, zwracam tylko uwagę na zbyt mocną złotówkę. Chodzą informacje, że to są działania, celowe działania prezesa Glapińskiego, żeby złotówka była jak najmocniejsza, no, żeby podrożało życie w kraju wówczas i no, żeby ludzie byli niezadowoleni przed wyborami. Ale to jest też spekulacja. Tego nie można udowodnić. Ale jedno jest pewne, że ten kurs złotówki nie sprzyja całej Polsce gospodarce, nie tylko rolnictwu. Nie mówię, żeby złotówka była totalnie słaba, ale chodzi, żeby była na poziomie 4,40 zł za 1 euro. Na zakończenie chciałbym powiedzieć, że prezydent Trump kompletnie wywrócił stolik, rozwala nam się polityczny, a potem rozwali się ekonomiczny ład. Unia Europejska, Bruksela mówi dużo o bezpieczeństwie, o zbrojeniach, że Unia powinna działać na rzecz zwiększenia potencjału swojego przemysłu obronnego, stworzyć własną armię. Bardzo to słuszne słowa, ale za późno powiedziane. Ale przecież chodzi też o to, żeby Unia zapewniła sobie na dalsze lata bezpieczeństwo żywnościowe i dużą produkcję żywności, którą by mogła eksportować. My w Polsce tutaj na granicy wojny wiemy, jak bezpieczeństwo żywnościowe jest ważne. Wiemy, że rolnicy w czasie pandemii zapewnili Polsce, a nie Biedronki, ani inne Lidle bezpieczeństwo żywnościowe. Więc jakieś próby manipulacji budżetem na następną perspektywę, że dopłat nie będzie, że coś tam dla rolnictwa zostanie ukrócone, że mniejsza skala będzie tego. No znowu będzie taka gadka, że kosztem armii ma się pozbawić suwerenności żywnościowej Unię Europejską. No cóż, tak nie można. Dziękuję.